It's true, I crave you. Let's just stop and think before I lose faith.
Witamy w drugim odcinku serii Minecraft Pogrywanie Przyjaciół. Dzisiaj jest ze mną znowu Paweł.
W roli Sawera zero zero.
Tak, w poprzednim odcinku, jak pamiętacie, zabiło mnie tutaj. Mm, To był Paweł, dobrze pamiętam.
Mm.
I nic nie zrobiliśmy, tylko Paweł nam zrobił y, buty skórzane i to tyle.
No, a przed zaczęciem nagrywania Enderman się do mnie tepnął i tak się wystraszyłem, że nie chcielibyście słyszeć mojego krzyku.
Ledwo co nie ogłuchłem. Dzisiaj myślę, że otworzymy kopalnię. Zbudujemy sobie plac taki mniejszy.
No.
Znowu skończymy. Te filmiki będą przecież takie krótkie, fajne, nie?
No.
Znaczy, jak wam się nie podobają, to napiszcie w komentarzach, że po prostu, żeby były dłuższe.
No. Hm.
I tyle.
Dobra. Maciek, ja, po, ja poszukam sobie drewna i trochę może kamienia, okej?
To weź przynieś ten e, drewna dużo.
Dobra.
Bo mam drewno.
Maciek, możesz coś zrobić?
Ale zależy co.
Bo ja cię trochę nie słyszę.
O, to pewnie widzowie mnie teraz też nie słyszą. Teraz już lepiej, co?
No, lepiej.
No. Po prostu mikrofon, naprawdę muszę sobie kupić nowy. Lepszy.
Ale nadal za cicho mówisz.
Nadal?
No, trochę głośniej. Tro, trochę głośniej.
Teraz?
No, teraz już jest dobrze. Mów takim głosem.
Teraz jest dobrze już.
No, już, już jest tak dobrze.
Okej.
Dobra.
Masz siekierę?
Mam jedną. Chcesz?
Ale nie zrywaj brzuzek, dobra? Tylko zwykłe.
Dobra.
Ale to...
Brzuski będą na narzędzia.
No. Ja, to ja tą dorąbię i ten.
No. Dobra. Czekaj, tylko muszę, muszę coś zrobić. Muszę coś tylko zrobić?
Za chwilę kontynuujemy nagranie, bo ktoś do mnie pisze. Już możemy kontynuować.
No.
Nagrywamy dalej.
Maciek, czekaj. Mamy coś dla wszystkich zrobię. Gdzie jest nasz dom?
Wiesz, gdzie jest nasz dom?
No. Nie wiem, gdzie jest. Nie, gdzie jest nasz dom?
Kurde, ktoś do mnie cały czas pisze. Już mu napisałem, żeby nie pisał.
To olej go.
Dobra, postaram się. Mm,
Maciek, gdzie mamy dom? O, tam. Dobra.
Już myślałem, że znowu będziemy musieli cię szukać.
<laughs> Dobra, ja wezmę sobie... Ja coś zrobię.
No, musi... Ile masz drzewa już?
Um, czekaj. Teraz teraz zebrałem, mam dwadzieścia drzewa.
Mhm.
Te białe drzewa będą na narzędzia na razie.
Mi się już siekierka skończyła.
Okej. Mm, dobra. Maciek, gdzie jesteś? Tepnij się do mnie, chcę ci coś dać.
Nie, tepamy się.
Aha, no tak.
No.
Maciek, czekaj, masz. Maciek. Masz.
Dziękuję.
Dobra, ja idę zabijać owce, bo chcę wełnę na łóżko. Żebyśmy jak zginęli, tepnęliśmy się, tepnęliśmy się zaraz w domu. Teraz czekamy.
No.
<laughs> Maciek, pozbierać kwiaty na barwnik?
Nie, jak razie nam nie są nam potrzebne barwniki. Później będziemy jakieś budowle może budować z wełny.
No.
Będziemy bardziej rozwijać.
No, najpierw musimy wrócić na nasze pochodnie.
No.
O, ej, ma, mam węgiel.
Tak?
Zna, znalazłem węgiel. Węgiel, węgiel.
Masz kwiat przy sobie?
No. Czekaj, teraz zbieram.
A ja...
Co ty robisz?
Ja kopię piasek.
A po co nam piasek na szkło? Maciek.
Co?
Na szkło jest potrzebny, bo dy... Ach, wie... Masz piasek na szkło?
Yy, właśnie przepalam już, wiesz, piasek.
O, dobra. Ja mam na razie dziesięć drewien.
Tu i tu.
Hmm. No. Maciek, ty rób coś ciekawego, ja będę wykopywał drewien. Drewno, okej?
Zastanówmy się, co jest ciekawe. E.
Zabijanie świni. <laughs>
No.
Nie wiem, czy się... Dobra. Zabiję krowę kolejną.
Mhm. Ja wrzucę wszystkie itemki. Idę na jakieś Idę na mniejsze polowanie.
Okej. Okej. Okay. Ty idziesz, idziesz na polowanie?
Masz, masz wełnę już?
Ej, ej, ej czekaj, czekajcie tylko.
Dobra, jestem.
Masz już wełnę na swoje łóżko?
Macie... Mam tylko je, jedną wełnę, szukam łóżka. Znaczy szukam owiec. I ile masz też wełny?
Ja mam, ja mam cztery wełny jeszcze, tylko jedna wełna.
Ile masz wełny?
Ja już, ja już widzę owce.
Dobra, ale za to mam kilka pochodni. Pochodnie. No pocho. No pochodnie.
Tak? To odświe...
Tak.
Oś... Aha, tutaj.
No trochę jakoś tam. Muszę zrobić jeszcze je, jedną owcę. Ale gdzie mamy dom?
Ja już mam owce wszystkie, wiesz? Już, już mam sześć. Tam, Paweł.
O, dobra.
O.
Czekaj, Maciek, gdzie jesteś? Gdzie jest nasz dom, bo jestem w takim jeziorze. O, tu jesteś. O, dobra, teraz szukamy naszego domu.
Tam jest dom.
Dobra, chodźmy. O, muszę, muszę, czekaj, muszę, muszę coś zjeść.
Te, te pochodnie postaw u nas w domku.
Wiem, wiem, właśnie chcę. Za chwilę ci kilka dam. Ja, po moje pochodnie, więc ja poustawiam tak, jak chcę. Tu, tu,
Rzuć mi wełnę.
tu, tu. Mam tylko jedną.
No to rzuć mi do jednej.
Ale masz. Masz. Zrób nam wszystkie łóżko. Tylko żeby nie były koło siebie.
Nie. Dobra, możemy już, możemy już iść spać.
Ja oświetlę cały dom. Czekaj, tylko oświetlę cały dom.
I myślę, że za zakończymy kolejny odcinek już.
Ale jeszcze chwila, żebyśmy zaczęli nowy dzień. Ej, ej Maciek, mam, mam pomysł.
Tak.
Cho chodźmy jeszcze, odstawmy wszystkie itemy i na zakończenie odcinka będziemy, pozabijamy kilka, pozabijamy kilka potworów. Co ty na to?
Dobra. Jest, jest na tak.
No chodźmy.
To chodź.
Czekaj, zamknę drzwi. Tylko żebyśmy znaleźli drogę do domu. Za, to ja będę stała pochodnie tutaj.
Dobra. Dobra, ja już zabiłem. Mogę już kończyć? Bo ja już zabiłem.
Ale ja nie zabiłem, więc na chwilę, tak dwie minuty.
Za dużo.
Minuta.
trzydzieści sekund.
Bo ja nie... Bo ja nie jednego nie zabiłem.
Ja już dwóch zabiłem. Gdzie ty jesteś?
Ja, ty jestem obok ciebie.
Tam biegnij, tam.
O, o czekaj, ja sobie creepera, bo on jest zły.
Wybuchnie. Dobra, to kończymy odcinek z dziurą na, na naszej działce.
Ale on, ale on wybuchnął. Obok jeziora i piasku.
Tak, dobra, to do zobaczenia w następnym odcinku. Łapkujcie i subskrybujcie nas.
Cześć.
Cześć!
No. Cześć.